Jak pójdą, wszędzie siwy dym i gadki równie durnowate. Razem? Oddzielnie? Kto? Gdzie? Z kim? Wszyscy do diabła. To mój patent. Cyrk z kabaretem wciąż się dzieje. Zewsząd wciskają nam kit w głowę. Łojejku, wszędzie dobrodzieje. Lewe i prawe i środkowe. Gdzie spojrzeć, wszyscy tacy mądrzy i grzeją się w swym ciepłym smrodku. Spod tęczy ci też sami dobrzy. Dobrzy dla siebie i pociotków. Wszystko już było. Gdzie ich cnota, gdy każdy z nich tak samo grzeszy? Ja w ciemno stawiam. Wciąż na kota. Prezes też pewnie się ucieszy.